Bóg oświadcza, że w obliczu niepowodzeń, rozczarowań i sprzeciwu, a także negatywnych raportów medycznych, nie należy ulegać zniechęceniu, należy raczej postrzegać te wyzwania jako oznaki postępu w kierunku ostatecznego celu. Przeciwnik mógł być obojętny, gdy rozpoczynałeś swoją podróż, ale w miarę postępów przykułeś jego uwagę, w rezultacie przeciwnik rzucił ci na drogę przeszkody i próby. Wróg spodziewał się twojej kapitulacji po początkowych trudnościach, spadku morale, gdy przyjaciele odwrócili się od ciebie, utraty klientów lub kłopotów z dzieckiem. Zamiast tego przeciwstawiłeś się oczekiwaniom, wytrwale wyrażając wdzięczność, uznając boską kontrolę i powierzając swoje bitwy Bogu. Każdego ranka deklarowałeś, żadna broń uformowana przeciwko mnie nie odniesie sukcesu. Uznając Bożą obecność, otwierając drzwi, których nikt nie może zamknąć i obsypując Cię błogosławieństwami, uzdrowieniami i przełomami, najlepsze dopiero nadejdzie. Uwierz w Boga jako swojego obrońcę w tym miesiącu. Duch depresji i zniechęcenia rozpadnie się, ustępując miejsca nowemu szczęściu i niezbadanej dotąd pasji. Błogosławieństwa będą Cię ścigać i wyprzedzać, zapewniając, że jesteś we właściwym miejscu we właściwym czasie. Łaska Boża będzie Cię otaczać, skłaniając innych do okazywania Ci życzliwości. Odrzuć zmartwienia i zamiast tego módl się o wszystko, wyrażając potrzeby i wdzięczność. Potwierdź, Bóg jest ze mną i nie pójdę na kompromis na mojej przeznaczonej ścieżce z powodu wcześniejszych obaw. Będziesz stać mocno, nigdy nie upadniesz, gdy Bóg cię otacza, podnosząc cię na nowe wyżyny. Zaufaj Jego miłości i razem zróbcie skok do cudów przygotowanych dla ciebie. Bóg jest z tobą w każdej chwili i nie ma sekundy, w której nie byłby obecny. Zaufaj Mu podczas skoku i bądź świadkiem niezwykłych cudów zaprojektowanych wyłącznie dla ciebie. Przyjmij wiarę, że potężna moc Boga może osiągnąć nieskończenie więcej, niż można prosić lub myśleć. Ten film jest świadectwem wiary w Boga, który obiecuje zwrot, choroba zamieni się w zdrowie, samotność w towarzystwo, błądzące dzieci w cel, a przeciwnicy we wsparcie. Marzenia uważane za odległe staną się namacalną rzeczywistością. Spodziewaj się, że góry zostaną zredukowane do kretowisk, a przeszkody zamienią się w kamienie kroczące ku przeznaczeniu.
Pozostań w Bożej obecności, a grudzień okaże się miesiącem przełomów i błogosławieństw, drzwi postrzegane jako zamknięte otworzą się, a na horyzoncie pojawi się coś nieoczekiwanie dobrego. Bóg widzi, słyszy i pilnie pracuje za kulisami, zarządzając każdym szczegółem Twojego życia. Zaufaj Mu, bądź silny i odważny, bo Pan nigdy Cię nie opuści ani nie porzuci. Gdy zmieniają się pory roku, Bóg pozostaje niezmienny. Pośród życiowych wyzwań, Jego łaska podtrzymuje w krzykliwym świecie, jest uosobieniem dobroci. Z Jezusem Chrystusem nie ma rzeczy niemożliwych. Otrzymamy obfite błogosławieństwa, zaufamy ścieżkom i pokonamy tymczasowe trudności. Stań się mądrzejszy i silniejszy, uwierz w siebie i wpisz tysiąc sto jedenaście. Jeśli podzielasz tę wiarę, Duch Pana zachęca do szukania wsparcia, zdolności do przezwyciężania i odwagi, by spojrzeć poza tymczasowe zmagania. Modlitwa powinna wyrażać wdzięczność za dobro w życiu, za obfite błogosławieństwa i za siłę, by nadal wierzyć. Zaufaj, że wszystko jest w porządku i powitaj nowy rozdział. Wszechświat z niecierpliwością czeka na odsłonięcie długo oczekiwanych drzwi, gotowy do ujawnienia błogosławieństw, które przygotował. Ostatni odcinek tego transformującego rozdziału wymaga wiary, cierpliwości i pokory, wyciągnięte wnioski, porzucone nawyki i uwolnione energie oznaczają trwałe zmiany. Uśmiechnij się, wiedząc, że zbliża się spokojny koniec i przygotuj się na zaskoczenie tym, co czeka po drugiej stronie drzwi. Wewnętrzny wojownik w tobie zasłużył na boską niespodziankę. Zachęta może być nieuchwytna, gdy odwaga słabnie. Często znaczenie odwagi pozostaje niezauważone, co prowadzi wielu do poddania się w obliczu wyzwań. Dostosowanie naszych kroków do Bożego przewodnictwa jest niezbędne, przypominając Jego instrukcję dla Jozuego: bądź silny i bardzo odważny. Pomimo nieuniknionych trudności, nasza odwaga wynika z pewności, że Bóg walczy w naszych bitwach i nas nie opuści. Czerp siłę z Pana i Jego potężnej mocy, podobnie jak w inspirującym filmie. Wiara w Boga sprawia, że Twoje anioły uśmiechają się do Ciebie, uznając wpływ wewnętrznej pracy, którą podejmujesz. Promieniuj swoim światłem, ponieważ wszystko, co jest Ci przeznaczone, rozwija się w boskim czasie. Wyraź wdzięczność za zbliżające się nieoczekiwane błogosławieństwa, kulminację Twojej cierpliwości, pokory i wiary. Oczekuj rzadkiej magii cudu, który wkrótce się zamanifestuje.
Twoja ścieżka znajduje się na krawędzi transformacyjnej zmiany dla większego dobra, nagradzając Twój niedawny wzrost na głębokie sposoby. Pan, nasza obrona, chroni nas i walczy za nas, staw czoła wyzwaniom nie z Bogiem na uboczu, ale z siłą i mądrością nadaną przez naszego Ojca. W królestwie nieograniczonej obfitości ogłoś koniec starych blokad i powitaj radosną nową fazę. Potwierdź swoją obfitość dla najwyższego dobra. Imię Pana służy jako solidna wieża, zapewniająca bezpieczeństwo trzysta trzydzieści trzy do potwierdzenia, zmieniające życie objawienie, które ma się rozwinąć, wykracza poza zmagania finansowe. Obraca się wokół aktywacji genetycznego kodu bogactwa, obiecując transformującą egzystencję. Aktywuj swój genetyczny kod bogactwa już dziś. Znajdź link w komentarzach i zasubskrybuj nasz kanał, jeśli kochasz Boga. Bóg jest gotów uwolnić cię od twoich obecnych zmagań. Przestań skupiać się na problemie, zamiast tego zbliż się do Niego z wiarą i pełnym poddaniem, przekształcając trudności w kamienie milowe. To, co ma znaczenie dla ciebie, ma znaczenie dla Boga. On wie, widzi, słyszy, troszczy się, kocha i jest dla ciebie. Mając Boga po swojej stronie, któż może być przeciwko tobie? Nic nie jest niemożliwe z Jezusem Chrystusem, niezależnie od wyzwań, przed którymi stoisz. Boże czujne oko widzi cię przez próby, stań wysoko, uznając, że Bóg jest dostawcą i że twoje obecne okoliczności nie określają twojego ostatecznego przeznaczenia. Zachowaj wiarę, gdy On pracuje nad twoim przełomem. Jesteś błogosławiony, faworyzowany i, z Bogiem, zawsze zwycięski. Zaufaj Mu jako uzdrowicielowi, odnowicielowi, wybawicielowi i dostawcy. Powierz Mu swoje potrzeby, pokładając wiarę w Bogu i ufając, że wszystko się ułoży. Z Jezusem Chrystusem nie ma rzeczy niemożliwych. Niech Bóg obficie Cię błogosławi, piękno rodzi się z bólu, a każde złamane serce i rozczarowanie toruje drogę do największej nagrody. Zaufaj boskiemu planowi, nawet jeśli wydaje się on zagmatwany, twoje cele są na skraju manifestacji, tworzą się potężne relacje i wszystko układa się na swoim miejscu. Pozytywne myślenie, afirmacje, wizualizacja i ciężka praca wkrótce przyniosą nagrody. Przygotuj się na błogosławieństwa, o które się modliłeś, wpisując pięćset pięćdziesiąt pięć, jeśli jesteś gotowy.
Bóg obiecuje nowy sezon z otwartymi drzwiami, nowymi błogosławieństwami, ludźmi, przyjaciółmi, miłością, pracą i lokalizacjami. Wszystko ma się zmienić, uwalniając cię od bólu i wrogów z przeszłości. Miłość, w tym miłość do samego siebie, leczy wszystko. W trudnych czasach ważne jest, aby rozpieszczać i dbać o siebie, sygnalizując wszechświatowi, jak chcesz być traktowany. Wykorzystaj swoją pełną moc, rób to, czego inni unikają i powstań jako potężna istota, którą jesteś. Twoja perspektywa zmieniła się, aby powitać wyzwania i uznać cenne lekcje zdobyte dzięki przeciwnościom. Nieustępliwie przeszedłeś przez liczne próby, z których każda służyła jako przygotowanie do nadchodzącego rozdziału. Wdzięczność wypełnia twoje serce za każde doświadczenie, wiedząc, że wkrótce cel tego wszystkiego stanie się jasny. Jesteś uznany, przyjęty i kompletny w swoim obecnym stanie. Bóg, w swojej wszechwiedzy, rozumie cię w tej chwili. Gdziekolwiek jesteś i cokolwiek zajmuje twój czas. Jego bezbłędny plan dla twojego życia obejmuje nawet zniechęcające zadania, z którymi wahasz się zmierzyć. Weź sobie do serca, ponieważ Bóg zapewnia cię poprzez swoje nauki, że możesz pokonać wszystkie przeszkody dzięki sile nadanej przez Jezusa Chrystusa. Bądź pewien, że trzyma cię w swoich boskich rękach, będąc doskonałym Stwórcą, który ukształtował nas zgodnie ze swoim bezbłędnym projektem. Daj nam siłę, abyśmy wierzyli w prawdę o Tobie i cel, dla którego nas stworzyłeś. Amen. Z Jezusem Chrystusem nic nie jest poza sferą możliwości. Niech Bóg obficie Cię błogosławi. Prawdziwy pokój to nie brak wyzwań, to trwanie pośród burz, wybieranie spokoju zamiast paniki i ufanie Bożemu prowadzeniu, niezależnie od niepewności, które Tobą wstrząsają. Pamiętaj, że Bóg stoi przed Tobą i obok Ciebie jednocześnie. Spójrz przed siebie i obok siebie, jeśli się zachwiejesz, będąc świadkiem obecności naszego Ojca Boga, który zapewnia Cię, że się nie zachwiejesz. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że zakotwiczyłeś nas stabilnie, niezachwianie. Amen. Poddaj swoje obawy w modlitwie, wiedząc, że we właściwym czasie Bóg udzieli Ci tego, co jest dla Ciebie przeznaczone. Z Jezusem Chrystusem nic nie jest nie do pokonania. Niech Bóg obficie Cię błogosławi, z ufnością realizuj swoje najśmielsze marzenia, ponieważ obawy i wątpliwości nie mają na Ciebie wpływu.
Skupiając się na swoim podekscytowaniu, tworzysz rzeczywistość wypełnioną obfitością i nieprzewidzianymi błogosławieństwami. Uwierz w siebie z całego serca. Dołącz do mnie w modlitwie. Ojcze Niebieski, dziś pokornie przynoszę przed Ciebie moje brzemiona. Szukam pocieszenia, które tylko Ty możesz zapewnić, mojego schronienia i Emmanuela. Wybacz mi wszelkie przewinienia i prowadź mnie z dala od grzechu, w moim złamaniu opieram się na Twojej sile, prosząc Cię, abyś zbliżył się w czasach straty. Otocz nas swoją miłością, złap nasze łzy i daj ukojenie tym, którzy się smucą, daj nadzieję na jutro. Przypominając nam, że pewnego dnia smutek i ból ustaną. Wzmocnij nas w nadchodzącej podróży. Modlę się w imieniu Jezusa. Amen. Kocham Cię, Jezu, subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać bieżące wsparcie i pamiętaj o włączeniu powiadomień.